Jesteśmy Duo-Continotes, to znaczy duet, duo continote, conte et note, to znaczy opowieść i muzyka. Stroną muzyczną zajmuję się ja oczywiście, aranżację, przygotowanie wszystkich naszych utworów. Natomiast Daniel pisze teksty, maluje. Do każdego naszego spektaklu mamy jego właśnie obrazy, bo pomaga to dzieciom, jak również i dorosłym w przeżyciu tych opowieści.
Les cordes, les bois, les vents. Et aussitôt, les anges musiciens s'étaient mis à jouer, à jouer.
W chwili, kiedy chciał włożyć duszę do wnętrza ciała człowieka, dusza przestraszyła się tego więzienia cielesnego, krwi, wnętrzności, gdzie będzie zamknięta aż do końca swoich dni. Odeszła więc tam na sam koniec ziemi, najdalej, na koniec świata. A Bóg, widząc to, powiedział sobie: muszę coś z tym zrobić. Więc powrócił do pracowni i stworzył aniołów muzyki, struny, głosy, perkusje. Aniołowie muzyki zaraz po stworzeniu zaczęli cieszyć się darem otrzymanym od Boga i zaczęli grać. W ten sposób narodziła się muzyka.
J'ai commencé l'orgue de Barbarie en 1981.
Zacząłem grać na katarynce w 1981 roku.
J'ai dit des contes.
Opowiadałem.
Et puis après, pour gagner l'argent,
A potem, żeby trochę zarobić,
j'ai chanté Le Petit Vin Blanc, La Java Bleue.
śpiewałem właśnie na jarmarkach. Piosenki takie, które znajdują się we Francji.
Mais après, on peut faire la musique et les arrangements, et j'ai trouvé que c'était mieux.
Następnie zorientowałem się, że jednak coś lepszego to jest ta muzyka, którą teraz gramy, muzyka klasyczna, własne utwory. To jednak lepiej brzmi, jakby bardziej wypracowane.
Spotkaliśmy się zupełnie przez przypadek w 2015 roku dzięki naszym dzieciom. Córka Daniela jest nauczycielką tańca i dlatego, ponieważ tańczyłyśmy razem, to zadała mi pytanie, czy mogłabym pomóc Danielowi coś napisać na katarynkę. I w ten sposób zaczęliśmy tworzyć razem, ponieważ rozumiemy się bardzo dobrze. Jest jednak ta nić przepływowa, dlatego no, od razu jakoś załapało wszystko.
C'était parce que j'étais conteur et je ne pouvais pas raconter et jouer la musique en même temps.
To dlatego, ponieważ, jak Państwo słyszeliście, opowiada. A żeby opowiadać i grać, to najlepszym instrumentem jest katarynka. Nie można grać na instrumencie i opowiadać zarazem, opowiadać. Natomiast on te dwie rzeczy chciał złączyć razem.
A pu la prendre et la mettre dans le corps de l'homme.
Muzyka tak piękna, że dusza tam na samym końcu świata usłyszała ją. Zaczęła więc tańczyć, śpiewać i powoli zbliżała się. W chwili, kiedy była już bardzo blisko, tuż obok, Bóg mógł wziąć ją i włożyć do ciała człowieka, istoty ludzkiej.
Faktycznie, że już słyszałam bardzo dużo katarynek, bo we Francji jednak jest dużo katarynek, jest dosyć dużo kataryniarzy, ale ta katarynka była tworzona 20 lat temu dla Daniela, razem z Danielem. Jest dźwięk jakiś taki specyficzny. Są katarynki, które są jakby bardziej głuche, dźwięk jest głuchy. Tu jest ta łagodność.
46 piszczałek. I te otwory umożliwiają wydostawanie się dźwięku z piszczałek. Powietrza. Do powietrza, dokładnie. To działa, jakbyście spojrzeli z przodu, to działa tak jak organy, tak jak te duże kościelne organy. Czyli piszczałki, tak?
Karty kartonowe, czyli partyturę, przygotowuje Daniel. Wszystko on rozpisuje, najpierw musi narysować nutki, długość, oznacza długość nutki, ćwierć nuta, pół nuta i tak dalej. Kropeczki, na przykład szesnastki, ósemki, czyli on tym wszystkim się zajmuje. Ja przygotowuję aranżację, on przygotowuje całą kartę kartonową. Jest to dosyć mozolna praca. Trzeba umieć kręcić też. My pracujemy dużo. Ktoś nam zadał pytanie, wy pracujecie, czy to tak po prostu pokręcisz i grasz? Nie, nie, trzeba pracować. Na przykład teraz pracujemy Badinerie Bacha. To jest bardzo szybki utwór. Jeśli gramy bardzo szybko, a Daniel pokręci jeszcze szybciej, to nie da się wygrać tego. Czyli musi być naprawdę równo, równiuteńko.